Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co to jest, kurwa? Tak naprawdę? Wiesz, jak to człowieka boli? Ty sobie, kurwa, nie zdajesz sprawy z tego. Także proszę, ja dwa słowa zamienię w nic więcej. Nawet nie będziesz chciała, to nie wychodź. I tylko tyle. Ja tylko chcę się zobaczyć i się zapytać dwa słowa. I tyle. Jak ty uważasz? Rozumiesz? Twoja sprawa. Rozumiesz mnie? Ja pytam się raz. Nie schodzisz? To ja idę. Naprawdę idę. Ale zrozum, że będziemy inaczej rozmawiać jutro. Słyszysz mnie? Mogłabyś to okno jebane otworzyć. I tyle, kurwa, bo cię widzę. Chuj z tym. Tak się, kurwa, czujesz? Przeze mnie? To mam iść czy nie? Zapukaj chociaż w szybę. Zapukaj w szybę, to pójdę. Rozumiesz? Zapukaj, bo ja mam dość, kurwa. Rozumiesz? Puknij, kurwa! I tyle. Puknij tą szybę, kurwa! Puknij tą szybę. Proszę cię, kurwa, i tyle. Rozumiesz? Co ty odpierdalasz, kurwa? Jednym słowem. I co, kurwa, z tego będziesz miała? Satysfakcję? To dziękuję ci bardzo, nie? I co z tego? Tak naprawdę. Bo dobrze, bo było fajniej w ogóle, kurwa. I co najlepsze, bo ja się wpierdalam i w ogóle, nie? Pukniesz? Pytam się. Jak tak, to nie wracaj, kurwa, do niczego. Rozumiesz? Kurwa. Wiesz co? Wiesz, co ty robisz? Baw się, kurwa, nie możesz. Wreszcie zobacz, jak się człowiek bawi. Zobacz, zdecyduj i będziesz wiedzieć, kurwa, tylko nie zapominaj o dzieciach, kurwa. Fuck off, kurwa, jednym słowem. Nie o dzieciach. A ty, jak chcesz ją wyruchać, wyjebać, to fuck off, walić się z tym, kurwa. Jebać od dupy, kurwa.